Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać muszkę zeberkę. Tutaj akurat ona będzie w wersji turbo, bo jest zrobiona na dwóch koralikach. Jeden jest fluoret, a drugi biały. I teraz tak, ten koralik zakładamy normalnie, natomiast ten odwrotnie, czyli tym wycięciem, które powinno być z tej strony, zakładamy na odwrót, tak żeby troszeczkę ta kulka naszła na tą. No i co jeszcze potrzebujemy do wykonania zebry? Czarna nić i srebrny drucik. Przystępujemy teraz do pracy, żeby nie przedłużać. Owijamy trzonek haczyka nicią. Ok. Teraz mocujemy drucik. Ja robię to tak, że mocuję po tak jakby całej długości. Czyli zaczynam przy koraliku i owijam, mocując aż do łuku kolankowego. I teraz kształtujemy sobie jakoś tułowik tej naszej nimfy, starając się zachować ten stożkowy kształt. No powiedzmy, że jest ok. I teraz tylko owijamy drucik. Robimy segmentację. Przyłapujemy nicią i takimi ruchami odrywamy drucik. Ok. Teraz potrzebny jest tylko finisher. Robimy węzeł końcowy.
Odcinamy i mucha jest praktycznie gotowa, wystarczy tylko zalakierować węzeł, czy tam zakleić superglue. Jeżeli chcecie, możecie też całość zalać klejem ultrafioletowym, zgrzać. Będzie taki bardziej przejrzysty efekt, ale to już według waszego uznania. Mucha fajna, zwłaszcza dla muszkarzy jakichś i krętaczy początkujących, no bo ilość materiałów jest niewielka, no i trudność wykonania tej przynęty oceniam na takim poziomie podstawowym. A możecie zrobić sobie też inne wersje kolorystyczne, bo tą, którą ja pokazałem, to jest jakiś tam mój wzór, który u nas się sprawdza. Natomiast wy możecie zrobić z innym kolorem tułowia, z innym kolorem koralika. Możecie też dać, tak jak w oryginale, jeden koralik, pomijając ten pomarańczowy. No i to by było na tyle. Jeżeli Wam się filmik podobał, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być powiadomieni o jakichś kolejnych filmikach. No i napiszcie też w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, co Was interesuje, może co zmienić, co dodać. No i tyle. Dzięki, na razie, cześć.